Dobry wieczór, dobry wieczór, dobry wieczór. Cześć dziewczyny. Cześć dziewczyny, drogie kobiety, witajcie, witajcie na live'iku co wtorek, jak zawsze spotykamy się o dwudziestej pierwszej zero zero niezmiennie, żeby pogadać o tym, co robić, jak robić, żeby z autyzmem żyło się łatwiej i tym się tutaj zajmujemy. A ja się nazywam Maria Dąbrowska-Jędral i o tym dzisiaj trochę znowu pogadamy. Dajcie znać, czy wszystko jest ok, czy widać, słychać i tak dalej. I już sobie patrzymy, co to tutaj się dzieje, o czym my tu dzisiaj będziemy gadać. O czym my tu dzisiaj będziemy gadać, więc dawajcie znaki, czy wszystko jest ok. No dobra, o czym my będziemy gadać? Najpierw dwa słowa aktualizacji. W piątek, tak jak Wam donosiłam, brałam udział w konferencji organizowanej przez Stowarzyszenie Auxilium w Piasecznie, podczas której tej konferencji mówiłam o rodzeństwie, o sytuacji rodzeństwa nieautystycznego w rodzinie, w której jest dziecko z autyzmem. Pozwoliłam sobie skupić się na rzeczach tych trudniejszych, bo niezmiennie mam wrażenie, że wciąż za mało mówimy o rzeczach, które są, które są trudne, które są bolesne, które, bo one są niepopularne, bo łatwiej się skupiać na tym wszystkim, co jest, co jest, co jest ładne, miłe i przyjemne. Więc trochę pogadałam, pogadałam o sytuacji nieautystycznego rodzeństwa w, w domach w, z autyzmem, szczególnie myśląc o takim, o rodzeństwie ludzi, którzy trochę więcej mają trudności w swoim, w swoim codziennym funkcjonowaniu niż mniej, żebyśmy sobie różne rzeczy uzmysłowili. Taką mam rolę, że w różnych momentach staję, występuję w roli adwokata różnych członków rodzin. No oczywiście w pierwszym rzędzie w roli adwokata osób z autyzmem, tłumacząc rodzicom i nauczycielom i terapeutom, jak, jak człowieka z autyzmem wspierać, ale niejednokrotnie występuję też w roli, no właśnie, adwokata dla rodzica, ucząc tego, że ten rodzic jest ważny i że ten rodzic też ma swoje prawa i ten rodzic też różne rzeczy potrzebuje mieć zaspokojone. No i oczywiście staję za rodzeństwem po to, żeby, żeby też oddać należne miejsce temu rodzeństwu i, i niejednokrotnie pokazać w rodzinie, że, że potrzeby rodzeństwa też są ważne, a bardzo często niestety bardzo mocno zaniedbywane. Bohaterowie drugiego planu, jak to mam w zwyczaju mawiać, często są w bardzo trudnej sytuacji w naszych rodzinach, w związku z tym warto o tym mówić, więc moje wystąpienie było z tych takich y, trudniejszych, y, więc, no więc tak, więc było bardziej, <laughs> bardziej, u mnie było bardziej, e, bardziej mrocznie, e, ale to myślę, że, że równowaga jest potrzebna w przyrodzie, więc, więc wszystko, wszystko, wszystko działa tak jak trzeba. No dobrze, drogie panie, to dzisiaj e, temat następujący. Wolno to gładko, gładko to szybko. Skąd taki temat? E, Jak wiecie, bliska jest mi filozofia Händel, w której to filozofii stale powtarzamy, że mniej znaczy więcej, a wolniej znaczy szybciej. Jest mi to, jest, jest, to myślenie jest mi bardzo bliskie, natomiast stosunkowo niedawno um, usłyszałam właśnie takie, takie, takie powiedzenie: wolno to gładko, a gładko, a gładko to szybko. Jest to, jest to zasada, którą stosują oficerowie Navy SEALs, czy żołnierze Navy SEALs, czyli amerykańskich sił specjalnych, która tak naprawdę przyświeca każdemu ich działaniu i co mają wtłaczane w procesie swojego szkolenia do głów. Nie wiem dlaczego, ale coś chyba przerywa, ale nie wiem dlaczego, bo wszystko, wszystko hulało dzisiaj przez cały dzień, więc mam nadzieję, że będzie hulać. I ta zasada po angielsku ona brzmi slow is smooth, smooth is fast, czyli dokładnie to, że wolno to gładko, a gładko to szybko. I kiedy usłyszałam tę zasadę, to pomyślałam sobie, że ona się kapitalnie stosuje do, do ludzi z autyzmem, do, do naszej pracy z nimi, naszego bycia z nimi. Tak naprawdę jest to zasada, która myślę, że się stosuje do wszystkiego, ale ponieważ tutaj zajmujemy się, zajmujemy się autyzmem, to, to o autyzmie też będziemy, będziemy gadać. I teraz, kiedy myślimy o tej zasadzie, to pierwsze słowo, które przychodzi nam do głowy, czy pierwsze zjawisko, które przychodzi do głowy, to jest w moim przekonaniu presja. Presja, dlatego że presja w, w tej chwili jest wszechobecna, gdyż żyjemy w bardzo, w bardzo szybkich czasach.
Żyjemy w czasach bardzo nastawionych na efekt, na rozliczanie z tego efektu, że ludzie mają dostarczać po prostu wyniki, dowozić te wyniki, niezależnie od tego, niezależnie od tego, co, co robią. I presja oznacza też, że to ma być jak najwięcej, jak najszybciej, jak najlepiej, jak najbardziej, jak najmocniej. I presja też jest tym czymś, tak, Sylwia, tnie niestety, to chyba u mnie tnie, ale nie mogę z tym nic zrobić. Więc mam nadzieję, że to jakoś mimo wszystko, mimo wszystko, mimo wszystko zadziała. Możemy zrobić eksperyment, że przerwę i wrócimy do tego. Wszystkim Wam tak tnie. To, co możemy zrobić, to możemy... Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Zrobimy tak, dziewczyny. Ja zakończę to i połączymy się raz jeszcze, żeby zobaczyć, może zagra lepiej. Dobra? To zakończę to i połączymy się jeszcze raz, więc pozostańcie tutaj gdzieś w okolicy. Dobra? Zobaczymy.